Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Srejlej sprząta moją stolnicę i zaczynamy ten dzień. Srejlej wróciła z zakupów. Widzę dzisiaj dużo owoców, warzyw, makaronów i mięcho dla Leili. Dobra, dziękujemy. Srejlej kupiła krewetki, jakieś makarony, restaurant pay, nie? No problem. Pewnie to tam nie ma problemu, Srejlej. A ja zaraz live'a zaczynam, a dzisiaj odcinka nie będzie. Przerzucimy to jeszcze później na jutro, no bo nie ma za dużo materiału, ja nigdzie nie jeżdżę, bo siedzę z psem.
Jest barbecue.
Barbecue, no to fajnie, to będzie materiał z barbecue. Jeszcze do tego. Słuchajcie, jeszcze będzie okra barbecue. Okra po chińsku cikły, to jest taki gorzki owoc, ale bardzo zdrowy, mega zdrowy. Chińczycy robią z tego jajecznicę też na tym. Dobra, Srej robi te barbecue. Jeszcze dzwoni na jakiś numer do dostarczyciela ostryg, bo jej dostarczy. To zjemy też ostrygi. To taniej niż na markecie i przywiezie. A tu mamy czosnek, a ja idę robić live'a teraz. Restauracja Polonia płaci. Dobra, trzeba robić live'a. Dobra, Srej rozpala grilla. Tu nasze ostatnio zakupione chińskie alkohole. Zobaczcie, jak pięknie opakowane. Same opakowania, butelki to jedno dzieło sztuki. Ja mówię, to taka glinianka. Tu to też. Ale to, jak ładne, nie? W czymś takim podać. To naprawdę, albo w czymś takim. No, elegancko. Do tego jeszcze są torebki firmowe. Dobra, i to jest to, co Srejle pierwsze przygotowała. A tam będzie przygotowywać drugie.
Bo przekręci te ścieżki polskie. Cztery łapy psa unoszą świat.
Łapy, łapy, cztery łapy.
Kto dogoni psa, kto dogoni psa?
Dziewczyny robią grilla, nie będzie opy, bo wszystkie stoliki tego. O. Będzie grilla, sobie też jakąś kiełbę później położę. A Lejla wyniosła zabawkę, ale poszła gdzieś tam. Sobie chce walczyć. Pum, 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 pum. Dobra, i teraz tak. Srejle robi tutaj krewetki i okra na grillu. To już wam o okrze wspominałem. O krewetkach wspominać nie muszę. Jest grill, ja później będę sobie kiełbę robił. Dobra. A na stole mamy jeszcze takie rzeczy. Mamy parę ukraińsko-rosyjską. Akurat chłopiec Ukrainiec, pani z Rosji i dajemy im półtorej porcji kiełby. It's okay.
Tam mamy ludzi. Aha, a dziewczyny już mają oysters. Dobra. No i gitara. I na grillu robią. Niech robią. A tam siedzą polsko-Ukraińcy, a tam nasz sąsiad. Sąsiad też dostał kiełbę, bo nam czasem królika przyniesie, kaczkę czy coś. Dobra, goście jadą. Dziewczyny dalej coś robią. A my chyba już do jutra powoli. Dobrze, pojedli, chleb jeszcze wzięli, kupili taki mój ten robiony, bo po to głównie przyjechali. Małżeństwo, znaczy para, nie wiem, rosyjsko, chłop Ukrainiec, baba Rosjanka.
Low battery, please charge.
New battery, please charge, no battery. Napili się i żubrówki jeszcze. Co, Lejla? Widzisz, ludzie byli, pieniądze zostawili, to będzie dla ciebie na wołowinkę wszystko zostawimy. A może pan pojedzie i kupi ci baraninkę, bo tu nie ma. Próbowaliśmy kupić, baraninka byłaby lepsza. Więcej witamin ma, nie? O, to ci psina, co? Ty już skaczesz po wszystkim, ja wiem. No, nic cię nie boli, co? Jak tam, piesku?
Low battery, please charge.
Powiedz naszych widzów hał, hał. Poprzez miedzę, poprzez łąki. Jesteś pod obserwacją, łapy sobie możesz czyścić. Klosza już ci nikt nie zakłada. Kazali ci tydzień w kloszu chodzić, tak jak mi w gipsie kazali chodzić. Daj spokój. Pies by cierpiał i nie dał rady.
Kiedy biegnie z rozbić czupryną, nos przy ziemi, jak tropiciel nisko niesie. Odwadze przypomina groźną miną i ogonem cztery strony poprzez miedzę, poprzez łąki.
Dobra, a ja robię pizzę. Tu mam ciasto na pizzę. No i to nasza pizza. Także pomidorki, papryka, szynka, cebula, grzybki, oliwki i ser parmigiano. To nie jest zwykła gouda. Nawet nie gouda, a jak się nazywa ten ser, co dajemy na pizzę? Kurczę, wypadło mi z pamięci. No przypomnij mi. To jest mozzarella. To nawet nie jest mozzarella, to jest parmigiano. Pizza wjeżdża. Dla nas. Dla nas wolimy bardziej spieczoną. Na późny wieczór zamykamy już ten teatrzyk, smoczy owoc i dobranoc. Oho, ho, za prąd przyszło 112, 113 dolarów. 113 dolarów to pierwszy raz stówę przekroczyłem. No nic, zapłacimy. W ogóle to witam dnia kolejnego, bo nie wiem, czy się przywitałem. Jadę do firmy kurierskiej, bo przysłali paczkę. Kupiłem u Hiszpana, w hiszpańskiej hurtowni w Kampocie oliwę oryginalną 5 litrów i parę litrów wina.
Parę 12 litrów wina hiszpańskiego. Coś tam z manetką czy z zapłonem w tym skuterze. Tak ciężko odpalić, więc jadę do mechanika tu od razu jeszcze, bo jest obok. Jak to w życiu bywa, u mechanika wszystko działa idealnie. Pewnie popsuje się ponownie, jak pojadę teraz do firmy kurierskiej i załaduję wielką paczkę na skuter. To tak po złości. Złośliwość przedmiotów martwych. Dojechaliśmy do firmy kurierskiej odebrać paczkę. Tak dzisiaj sobie oglądałem zdjęcia sprzed paru lat. Tutaj takie życie bardziej backpackerskie tutaj było. Przed wejściem jeszcze takim mocniejszym Chińczyków. A teraz i backpackerów nie ma, i Chińczyki sobie poszli. Chociaż wrócą, bo tam się cały czas te osiedla budują chińskie. No nikt nie buduje tego po nic. Tak samo jak te drogi zostały zrobione. Gdzie jest moja paczka? Trochę mała ta paczka. Tutaj wchodzi, na tamten by nie weszła. Tu powinno być 12 litrów wina i 5 litrów oliwy z oliwek. No, powiedzmy, że weszło. To kosztowało ponad 95 dolarów. Niecałe 100 dolarów, tak tuż prawie 100. I coś takiego. 5 litrów. I tutaj po 3 litry wina to są takie flexi tanki. To nie jest jeszcze stricte w kartonie, bo tam się zrywa plomby. Zaraz wam pokażę, bo spróbujemy. No, powinno to być lepsze niż te kupowane w sklepach, a na pewno ta oliwa, nie? Na pewno jest lepsza. Na wino zobaczymy. Prosto z Hiszpanii. To tak sobie chłop sprowadza, nie? Gdzie tu się otwiera? Zaraz wam pokażę, bo muszę mieć drugą rękę. No tu powinien być kranik do cholery jasnej, a nic nie ma. Kranik się znalazł, się troszeczkę przesunął. O, widzicie? Zaraz to się zrywa plombę. Zaraz coś podstawimy, spróbujemy. Powiem wam, że nalałem sobie trochę tego wina, no. Dużo lepsze niż to, co w marketach kupowałem. I ciut tańsze. No prosto z Hiszpanii. No, sryly, lunch na wypasie. Okra, krewetki i makaronik. Chodź masz. Chodź masz. Pani ci danie. O! <laughs> Chodź masz. Masz. Cztery łapy, cztery łapy. A na łapach pies kudłaty. Ale wpierw leki, leki, leki musimy dać. Miażdżymy te leki, tak jak mówił. Miażdżymy i później <coughs> taki puder na mięcho. Sobie zamyka szufladę. Proszę, to twoje dzisiejszy pokarm.
Słuchajcie, ja się kąpię na samej górze. No tu jest taka moja tam łazienka, moje rzeczy. I zawsze jak się kąpię, to po kąpieli mam tutaj tego osobnika. Stroje mi zawsze mówi, a za mną nie łazi tak, nie? Bo pan pobłaża. Tu są moja ćwiczebnia. To jest taki, co będę robił jeszcze pokój niezagospodarowany. Na samej górze, na trzecim piętrze. Kto dogoni psa, kto dogoni psa.